Czego byście chcieli?
No,
Nie brakuje ani zagryzeczki, pokażemy kawałek stupeczki. Stupeczki, stupeczki, stupeczki kawałek. Zakonnica jeszcze taka.
Oj, to nie ta noga.
Oj, jeden rozmiar buta.
Jak wam nie pasuje, to jedźcie do domu, bo tak jeść i nie oddam nikomu.
Oj, da, da, oj, da, da,
Oj, da, oj, da, oj, da, oj, da.
Pokażę kolana.
Pokażcie tą drugą, którą macie.
No dawajcie, dawajcie to.
Oj, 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 oj.
Oj, była bita, siniaki na nogach! Klęczała, klęczała!
Jak się, po, jak chce się pozbyć tego towaru?
Ale to trzeba cenę podać.
Tak.
To jest bezcenne.
Znaczy ja pójdę
I sprzedaję. O, to jest najlepszy pomysł.
Najlepszy tak.
Starościna sprawdzi, czy Ale pokaż, pokaż nogę.
Ale bez dokumentacji tylko.
Dobra.
Pokaż, tylko dotknij, czy to tak.
Jezu, jaka kanciata! Za ten towar nic nie kupimy.
Nie, nie ma, nie ma już.
Tego towaru nie będziemy brać. Ja idę sprawdzę. Sprawdzaj.
Siostrzyczka pójdzie, siostrzyczka pójdzie. Bracie, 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 chodź tutaj. Poczekaj, przyprowadzimy.
Będzie wychodzić.
Dawaj ją tu.
Dawać tu pannę młodą, szybciutko, bo się rozmyślimy, nie? Zaraz idziemy. Czeka nas kiełbasa, gorzała, i będziemy tu stać. Idzie, brawo! Ale nieogolona!
Nie ogolono!
Nie. To nie ta. To nie ta.
Tamta dwa razy ładniejsza.
My prosimy o lepszą prezentację.
Dobra, to dajcie ten koszyk. Nie, za co?
Za to!
Prezejcie ta Mariolka.
Ojdana, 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 ojdana,
Dorotka, nie daj się prosić.
Mariola! Mariola!
Nie martw ty się, młoda, że on taki wielki rok z tobą pomieszka, znów będzie chudzieńki. Do białego rana. Dawaj, młoda, nie bój się go.
Dawaj, nie bój się, mamy ładnego chłopa. To ta! Piękności!
Mariola,
Wódki ja nie piję, ale jest teściowa, to fajna babeczka, ona na wszystko jest gotowa.
Oj dana, oj dana, oj dana, oj dana, oj dana, oj dana, do białego rana.
Teściowo, teściowo, tyś fajna babeczka, bigos ugotujesz, walniesz kieliszeczka.
Oj dana, oj dana, oj dana, oj dana, oj dana, oj dana. Do białego rana się nam sto lat, sto lat, nie.
Proszę Państwa, prosimy o chwilę skupienia. Tutaj, tutaj będzie wyjątkowa chwila.
Można bić brawo, można współczuć Zenkowi.
Miałem, miałem cię za kolegę dzisiaj.
Obywatelki i obywatele, towarzysze i towy-, towarzyszki, obywatelu Zenku, obywatelko Mariolko, zostaliście wezwani na posiedzenie specjalne Komitetu Miłosnego K G W w Michalowie.
Staję dziś przed Wami jako przedstawiciel najwyższych władz Komitetu Miłosnego Koła Gospodyń Wiejskich w Michalowie, aby uroczyście powitać naszych dzisiejszych bohaterów pracy uczuciowej, towarzysza Zenka Bzdeka i z towarzyszką Mariolką Boligłową. Tak to będzie. Zanim przejdziemy do uroczystego aktu połączenia waszych serc i kartek żywnościowych, pytam oficjalnie po linii partyjnej i uczuciowej. Czy obywatel Zenek Bzdek ślubuje miłość, nawet gdy nie ma herbaty w sklepie?
Ślubuję, towarzyszu sekretarzu.
Wierność, gdy sonda leci w telewizji, a żona prosi o wyniesienie śmieci?
Ślubuję, towarzyszu sekretarzu.
Że będę stał murem za Mariolką, jako naród stał za Gomułką?
Ślubuję, towarzyszu sekretarzu.
I że przynajmniej raz w tygodniu samodzielnie włączy pralkę w pranie?
Ślubuję, towarzyszu sekretarzu.
Czy obywatelka Mariolka Boligłowa ślubuje miłość, nawet gdy Zenek zapomni kartki na mięso?
Ślubuję, towarzyszu sekretarzu.
A wierność, mimo że tańcował z Grażynką na zabawie koła gospodyń wiejskich w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym szóstym roku? Miało nie być.
Ślubuję, towarzyszu sekretarzu.
I że będzie wspierać męża w każdej sytuacji, czy to przy remoncie łazienki, czy przy kiszeniu ogórków.
Ślubuję, towarzyszu sekretarzu.
I że nie wyrzuci jego koalicji, kolekcji znaczków z Trybuny Ludu.
Ślubuję, towarzyszu sekretarzu.
Wobec powyższych deklaracji Komitet Miłosny Koła Gospodyń Wiejskich przy wsparciu Prezydium P G R w Michalowie i z błogosławieństwem ducha towarzysza Władysława Gomułki ogłasza Was towarzyszami Małżeńskiego Sojuszu Wzajemnego Wsparcia.
Drodzy nowożeńcy, wasze zjednoczenie zostało zatwierdzone jednogłośnie na posiedzeniu plenarnej Komisji P G R i K G W w Michalowie przy pełnym kworum i po akceptacji planu pięcioletniego na wasze wspólne życie. Towarzysze, niech ta miłość będzie jak kombajn, głośna, solidna i niezniszczalna. Niech poruszają się razem jak tramwaj linii dwadzieścia dwa. Zawsze do przodu, mimo opóźnień. Zamykam obrady Komitetu Miłosnego K G W w Michalowie. Zarząd informuje, że w świetle ustawy o dobrobycie domowym zostaliście niniejszym połączeniem.
A ja wnoszę toast za panno młode, za pana młodego, za Polskę Ludową i za wszystkich, którzy, którym wódka nie zaszkodziła. Niech żyje miłość, niech żyje wesele, niech żyje Michalów!
My, obywatele Zenek i Mariolka, stojąc na progu wspólnej drogi życiowej, w duchu socjalistycznej miłości i gospodarskiego planowania składamy uroczysty hołd pierwszemu sekretarzowi partii Władysławowi Gomułce i dziękujemy za y, możliwość nabycia wersalki na raty,
Rajstopy z Peweksu dla panny młodej.
y, dancingowi w Domu Kultury w Michalowie i za to, że na wesele można było zdobyć kartki na wódkę i schab. Tylko, tylko mamusia schab zamroziła na święta, ale będą śledzie. Y, I przyrzekamy budować fundamenta, fundamenty naszej miłości na betonie z fabryki dobrych chęci.
Nie odstępować od planu pięcioletniego. Miłość, wesele, kredyt, dzieci i działka.
I dbać o wspólny majątek. Jeden rower, magnetofon Kasprzak i kanapa typu Finka. Towarzyszu Edwardzie, y, towarzyszu Władysławie, y, przepraszam, przepraszam, najmocniej przepraszam. Y, Twoja polityka społeczna zaprowadziła nas na, aż na ślubny kobierzec. Z serca dziękujemy i meldujemy gotowość do małżeńskiej pracy i zabawy do rana.
A my pomożemy. Pomożemy.
Weź nie przesadzaj!